Dobry wieczór, witam w kolejnej audycji sportowej Super Sport w Super F M. Dziś kobieca piłka nożna królować będzie na naszej antenie. W naszym studiu gość, kapitan Ladies Football Academy, Katarzyna Tarnowska. Nic nie pomyliłem?
Nic pan nie pomylił. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam serdecznie. Proszę powiedzieć kilka słów na temat historii waszego klubu, na temat historii Ladies Football Academy, bądź jak to sami tam piszecie w skrócie L F A.
<laughs> Elewa, tak jest. Historia zaczęła się spontanicznie bardzo, od pomysłu tak naprawdę w dwa tysiące osiemnastym roku i to od tego momentu już zaczęło się to e, gdzieś tam kotłować między nami. Jakby narodził się taki pomysł i, i powolutku stopniowo do tego dochodziło, a dopiero w dwa tysiące dziewiętnastym w sierpniu ruszyłyśmy z treningami, także jakby rok poprzedzający pierwszy trening to była taka praca nad tym, żeby to wszystko miało ręce i nogi i żeby to też nie było na wariackich papierach, tylko z pomysłem zrobione, żeby każdy był zadowolony, jeżeli tutaj przyjdzie.
Trudne to były początki, jak tak pani wspomina?
<laughs> Trudne, wiadomo, wszystko co jest nowe jest trudne, ale, ale patrząc z perspekty-, z perspektywy czasu teraz, to, to było warto i naprawdę, tak naprawdę to nie było aż takie trudne, jak się wtedy wydawało.
Mhm. Gracie w trzeciej lidze w grupie wielkopolskiej, zajmujecie czwarte miejsce aktualnie. Czy to jest aktualne miejsce na miarę waszych możliwości, czy po cichu może przed sezonem liczyliście, liczyłyście na coś więcej?
Zdecydowanie liczyłyśmy na coś więcej, zwłaszcza że w tamtym roku wygrałyśmy tą trzecią ligę tutaj w Zachodniopomorskim naprawdę takim mocnym akcentem, a, ale trochę nas sprowadziło to na ziemię, aczkolwiek myślę, że nie jesteśmy aż tak pozbawione te, tej możliwości awansu, żeby to było naprawdę nierealne i myślę, że, że, że teraz okres przygotowawczy dobrze przepracujemy i to będzie dla nas taki, może taki bodziec, że, że nie zajmujemy pierwszego miejsca, taka, taka motywacja dodatkowa, żeby powalczyć o te wyższe miejsca.
No właśnie, pani kapitan, czwarte miejsce, w, na miejscu pierwszym Markus Gdynia. To, to taki zespół najmocniejszy faworyt do awansu, czy, czy, czy tu wszystko się jeszcze może zdarzyć?
Tak mi się wydaje, że wszystko może się zdarzyć aktualnie. E, znaczy, aczkolwiek ta drużyna naprawdę jest mocna. Przegrałyśmy z nimi tylko jeden zero i to świadczy o tym, że jesteśmy w stanie powalczyć z tą czołówką i, i myślę, że w następnej rundzie właśnie na tym będziemy się skupiać, e, żeby powalczyć z tą czołówką.
To kiedy rozpoczynacie rozgrywki i kie-, z kim pierwsze spotkanie?
E, ostatni weekend marca e, z Lechią Gdańsk na wyjeździe, czyli jedziemy do Gdańska e, i to jest ostatni weekend marca, tak.
Mhm. O! Medialnie to ta Lechia Gdańsk chyba najmocniejszy zespół, no bo nazwa ekstraklasowa z piłki nożnej.
Tak, tak. Medialnie bardzo, bardzo no, silna, aczkolwiek na boisku też jest bardzo silna, więc nie można jakby lekceważyć po samej nazwie, tak.
Proszę... Tego zespołu, rozumiem. Proszę powiedzieć kilka słów na temat szkolenia młodzieży w waszym klubie, bo to nie tylko pierwszy zespół, ale jak widziałem na stronie internetowej, jak widziałem na waszym Facebooku, to także szkolenie młodych piłkarek, nawet takich bardzo młodych.
<laughs> Tak, bardzo młodych. Zaczynamy od czwartego roku życia, aczkolwiek, aczkolwiek jest zawodniczka.
No właśnie, to mnie, to mnie zainteresowało. Rozumiem, że tam jest zabawa, gra w piłeczkę i, i, i przygotowywanie do tego, aby, aby, aby szanować przeciwnika i tak dalej, i tak dalej.
Tak, zdecydowanie, tak jest.
Wszystko w duchu fair play.
Zdecydowanie to jest w duchu fair play i właśnie tak jak pan powiedział, to są dziewczynki, które Mają pokochać sport.
Mhm.
Nie tylko piłkę nożną, bo nie gram aż tylko w piłkę nożną, tam jest taka ogólnorozwojówka, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie i to stricte piłkę nożną mamy na koniec treningu, gdzie jest mecz.
Mhm.
I, a tak naprawdę przez cały trening e, używamy różnych form i najmłodsza nasza zawodniczka, jak zaczynała, miała trzy i pół roku, także dawała radę i myślę, że to jest właśnie piękne w tym wszystkim, że te dzieci przychodzą. Następna grupa to jest już trochę starsza, siedem dziewięć lat i następ-, ostatnia grupa młodzieżowa to są od dziesięć, dziesięć w górę, do trzynastu mniej więcej.
Mhm.
Próbujemy tam później um, te dziewczyny do innej grupy, żeby to miało, um, żeby miały po prostu swoje, swoje roczniki, żeby grały w swoich rocznikach. Ale mamy trzy grupy młodzieżowe, także e, dla każdego znajdzie się tutaj miejsce.
Pani Katarzyno, dużo y, młodych zawodniczek macie w, pod swoją opieką w swoim klubie, w Ladies Football Academy?
Ogólnie w najmłodszych grupach jest pięćdziesiąt zawodniczek, plus ponad dwadzieścia zawodniczek w seniorkach, także myślę, że, e, że to spora liczba.
Mhm.
Dużym plusem dla nas jest to, że jesteśmy pod grupą Lotos i ta
No właśnie, o tym, o tym chciałem porozmawiać. Co to takiego jest piłkarska przyszłość z Lotosem? Co to jest za projekt?
to jest projekt, który pomoże dziewczynkom e, bardziej w profesjonalny sposób e, grać w piłkę nożną, żeby to i trenować, i, i, i są stypendia ufundowane przez grupę Lotos, także najzdolniejsze zawodniczki, które są w naszej szkółce, mają stypendia ufundowane.
Mhm. I trenować, i... i mhm.
E, są też, tak jakby pod patronem Lotosu będą rozwijały się tak i będą też obserwowane przez jakieś, naj-, prawdopodobnie gdzieś tam trafią wyżej, jak będą się tak rozwijały, więc to jest właśnie fajne, że nie zamykamy się tylko na Szczecin, aczkolwiek ta grupa Lotos jest też i w Gdańsku, więc to takie będzie taka współpraca między klubami na pewno się nawiąże.
Rozwijały się, czy? Mhm. Przejrzałem waszego Facebooka, przejrzałem waszą stronę internetową i to, co jest ciekawe, to też fakt, że kilka zawodniczek ma na koncie powołania do kadry naszego regionu.
Tak. Właśnie o tym, tak jak wspominałam, że to, to właśnie chodzi o ten rozwój, że, że tutaj dziewczynki już z tych starszych grup dostają powołania do, do kadry wojewódzkiej U czternaście i, i to jest fajne, że, że, że widać już naszą, naszą pracę. Jesteśmy półtorej roku tak naprawdę na rynku, a już gdzieś tam docen- zostaliśmy docenione, więc to, to jest piękne.
A takie młode dziewczynki, jak rozmawiają z wami, bądź troszkę starsze, to bardziej podziwiają Lewandowskiego, czy na przykład Pajor?
<laughs> Myślę, że, że i tu, i tu, bo zdarzają się dziewczyny, które naprawdę wymieniają całą jedenastkę reprezentacji, reprezentacji Polski i mężczyzn, i kobiet.
Aha.
Także, także tutaj jest taki podział troszkę.
To wróćmy teraz do tych spotkań, które rozgrywacie jako seniorki w trzeciej lidze w Grupie Wielkopolskiej. Gdzie wy w ogóle gracie mecze w Szczecinie? Jak to wszystko wygląda?
Zazwyczaj gramy na Witkiewicza, na boisku przy ulicy Witkiewicza. Zdarza nam się grać też na Pomarańczowej, zdarzyło nam się grać. Także y, jesteśmy trochę rozstrzelone po Szczecinie, aczkolwiek no to jest zależne, tak, ale to jest w zależności właśnie od tego, jak y, jaka liczba meczów przez drużyny rozgrywana w Szczecinie, ale zazwyczaj jesteśmy na Witkiewicza.
Mhm. Jak wszyscy teraz, myślę. No dobrze, to teraz proszę powiedzieć, gdzie można was znaleźć. To pytanie kieruję w imieniu rodziców, którzy chcieliby swoje pociechy przeprowadzić do was do klubu na zajęcia. Tak, gdzie można was znaleźć, że tak powiem, fizycznie, czyli przyjść na trening, albo gdzie można was znaleźć w internecie.
Mhm. To fizycznie można nas znaleźć zazwyczaj na boiskach przy ulicy Piastów, przy liceum numer jeden. Tam są praktycznie głównie treningi. A jeżeli chodzi o media społecznościowe, no to na pewno na Facebooku, strona Ladies Football Academy i też strona
trzynaście tysięcy osób was lubi, to sporo.
bardzo dużo. No właśnie to jest właśnie piękne, że, że my jesteśmy naprawdę krótko, a zainteresowanie jest bardzo duże, no bo jakby nie patrzeć, piłka nożna rozwija się w bardzo szybkim tempie, nie tylko mężczyzn, ale też i kobiet. Także widać po Szczecinie, że, że jest zapotrzebowanie na pewno na, na klub.
To na koniec naszego pierwszego, ale nie ostatniego spotkania, pani kapitan. Proszę powiedzieć kilka słów na temat przyszłości. Jakie są cele, jakie przed sobą stawiacie jako przed klubem? No powiedzmy na najbliższe dwa trzy lata. Wychowanie młodzieży, wychowanie piłkarek, wychowywanie to jedno, a drugie, jakie cele sportowe, jeśli chodzi o te zespoły najstarsze, mówię tutaj o seniorkach.
Mhm. Myślę, że na, na pewno ten rozwój taki dynamiczny, jaki, jaki, w jakim jesteśmy, bo przez półtorej roku na pierwszym treningu tych najmłodszych dziewczynek pojawił się trzy, a teraz mam już ich piętnaście, także to już jest taki naprawdę duży krok i myślę, że jak będziemy w takim tempie się rozwijać, to, to za dwa trzy lata to już naprawdę będzie e, duża akademia.
Mhm.
A jeżeli chodzi o takie cele sportowe, przed tymi najmłodszymi to na pewno radość z grania, po prostu radość z grania, żeby czerpały e, przyjemność z tego, co robią.
Mhm.
E, Przed tymi starszymi to już zaczynają się poważniejsze troszkę rozgrywki, bo i są eliminacje do Mistrzostw Polski, e, więc to już takie mają troszeczkę cele mocniejsze, ambitniejsze, mocniejsze.
Ambitniejsze. Mhm.
Co do seniorek, to wiadomo, no, niezmiennym celem jest awans do drugiej ligi i krok po kroku gdzieś, gdzieś te awanse, żeby, żeby były. Aczkolwiek nie mamy takiego mocnego parcia na to, że tylko i wyłącznie musi być ten awans. Po prostu też chcemy się rozwijać, żeby dziewczyny, które do nas nawet dołączają do seniorek, wiedziały, że naszym celem jest przede wszystkim rozwój.
Jeszcze jedno pytanie mi się nasuwa. Nie wiem, czy pani jest dobrym adresatem tego pytania, czy to czasem nie prezes, ale czy, czy finansowo jesteście gotowi na ten awans?
Spróbuję.
Mówię to, że żyjemy w bardzo ciężkich pandemicznych czasach, no i różnie z tym wszystkim w dzisiejszych czasach bywa.
Jest, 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 jest różnie, tak jak pan mówi, trochę, trochę ta pandemia nas przyblokowała, ale dzięki naszym właśnie tutaj sponsorom czy partnerom jesteśmy w stanie funkcjonować naprawdę na wysokim poziomie i myślę, że mało jest klubów, które mają tak zabezpieczone finanse jak my.
Wyjazdy, wszystko kosztuje. Mhm.
Też jest właśnie to, że prezes robi wszystko trochę z głową.
Którego serdecznie pozdrawiamy.
Tak, <laughs> pozdrawiam panie prezesie.
<laughs>
E, robi to też z głową. Nie, nie, nie daje, wydaje pieniędzy by, na byle tylko wydać, żeby nas rozpieszczy, rozpieszczać, że tak powiem, ale gdzieś tam e, ma, tak, rozsądnie ma, ma pomysł na tą drużynę i na rozwój, także myślę, że że to dzięki niemu gdzieś tam też to wszystko tak funkcjonuje.
Mhm. Rozsądnie z głową. Pani kapitan, dziękuję za przybycie do studia, dziękuję za naszą pierwszą rozmowę. To jeszcze raz proszę przypomnieć, mecz wyjazdowy na koniec marca z Lechią Gdańsk, a potem w Szczecinie?
Dokładnie. A potem Szczecinie, tak jest.
No to zapraszamy serdecznie. Naszym gościem była kapitan Ladies Football Academy, pani Katarzyna Tarnowska. Dziękuję za przybycie do studia i dobranoc.
Dziękuję bardzo. Dobranoc.